To może być najlepszy dowód na to, jak realne mogą być proroctwa biblijne. Daj mi kilka minut, a pokażę Ci, jak głębokie i przerażające wizje zawiera Księga Apokalipsy. W dzisiejszym filmie zagłębimy się w najbardziej niepokojące fragmenty tej księgi, które mogą wywrócić Twoje postrzeganie rzeczywistości do góry nogami. Zapraszam Cię do wspólnej podróży przez te mroczne, ale fascynujące objawienia, które były przekazane Janowi Apostołowi. Wierzę, że to spotkanie otworzy przed Tobą nowe perspektywy i pozwoli zrozumieć, dlaczego te proroctwa wciąż elektryzują i intrygują. Siedem trąb sądu to kluczowy element Księgi Apokalipsy, przedstawiający serię niewyobrażalnych kataklizmów, które mają ogromne znaczenie dla całej ludzkości. Zaczniemy od pierwszej trąby, która zwiastuje grad, ogień mieszany z krwią. Ta potężna burza sprowadza ogromne zniszczenia na ziemię, niszcząc roślinność i doprowadzając do zgonu licznej części populacji. To wydarzenie jest tylko początkiem serii nieszczęść. Druga trąba rozbrzmiewa, wprowadzając na scenę ogromną, płonącą górę, która spada do morza. To wydarzenie, prawdopodobnie meteoryt, powoduje, że część morza zmienia się w krew, co prowadzi do zniknięcia morskich stworzeń oraz zniszczenia licznych statków. Te dramatyczne zmiany w ekosystemie wpływają na całą ludzkość, wprowadzając chaos w handlu morskim i rybołówstwie. Następnie trzecia trąba wprowadza gwiazdę o nazwie Piołun, która spada na rzeki i źródła wód, czyniąc je gorzkimi i trującymi. To zjawisko powoduje ogromne straty w dostępie do słodkiej wody, co jest katastrofalne dla zdrowia i życia wielu ludzi. Czwarta trąba to kolejne przerażające zjawisko, które przyciemnia jedną trzecią światła słonecznego, księżycowego i gwiazd. Ten brak światła ma dramatyczny wpływ na życie na Ziemi, skracając dni i wprowadzając dłuższą ciemność, co bezpośrednio wpływa na rolnictwo i samopoczucie psychiczne ludzi. Piąta trąba otwiera wielką otchłań, z której wydobywa się dym i nadprzyrodzone szarańcze. Te istoty, opisane jako mające moc podobną do skorpionów, torturują ludzi przez pięć miesięcy, ale nie zabijają ich. To długotrwałe cierpienie jest specyficzne dla tych, którzy nie noszą na czołach pieczęci Bożej. Szósta trąba przynosi jeszcze więcej zniszczeń, wypuszczając czterech aniołów przywiązanych przy wielkiej rzece Eufrat. Ci aniołowie mają za zadanie zlikwidować jedną trzecią ludzkości, co stanowi kolejny etap oczyszczania przed końcem świata. Kulminacją jest siódma trąba, która zapowiada ostateczny sąd i zwycięstwo Chrystusa, wprowadzające Królestwo Boże na ziemi. To moment, w którym głosy w niebie ogłaszają pełne panowanie Boga nad światem i rozpoczynają nową erę sprawiedliwości i pokoju. Te trąby są nie tylko dosłownymi zdarzeniami, ale również symbolicznym przedstawieniem duchowej walki i ostatecznej kontroli Boga nad losem świata, co ma kluczowe znaczenie dla każdego wierzącego. Księga Apokalipsy jest pełna głębokiej symboliki, która od wieków intryguje i inspiruje do refleksji. Rozważając znaczenie ciemności, które pojawiają się jako rezultat działania czwartej trąby, możemy zrozumieć, że w Biblii ciemność często symbolizuje niepewność, brak wiedzy i oddalenie od Boga. Przyciemnienie świateł niebieskich, takie jak słońce, księżyc i gwiazdy, można interpretować jako okres, w którym ludzkość doświadcza duchowego zaciemnienia, gdyż światło biblijnie wiąże się z prawdą i oświeceniem duchowym. Gwiazda o nazwie Piołun, która zatruwa wody, również niesie ze sobą bogate znaczenie symboliczne. Piołun jest goryczą, a jego wpływ na wody świadczy o rozlewie goryczy i trudności w życiu ludzi, zatruwając ich codzienne doświadczenia i zasoby życiowe. W szerszym kontekście symbolika piołunu podkreśla konsekwencje duchowego oddalenia od wartości i nauk, które są uznawane za oczyszczające i życiodajne, takie jak Słowo Boże. Te proroctwa z Księgi Apokalipsy odnoszą się bezpośrednio do duchowej walki, w której ludzkość jest zanurzona. Walka ta nie ogranicza się jedynie do konfliktów widzialnych, ale rozciąga się na duchową arenę, gdzie każdy człowiek musi dokonać wyboru między ścieżką prowadzącą do zbawienia a drogą, która prowadzi do duchowej zagłady. Współczesne wydarzenia pełne niepokojów i globalnych kryzysów można interpretować jako współczesne odzwierciedlenie tych biblijnych proroctw, gdzie ludzie są wzywani, aby zastanowić się nad swoją duchową kondycją i relacją z Bogiem. Takie interpretacje mogą służyć jako przestroga dla współczesnych odbiorców, by nie ignorowali duchowych i moralnych aspektów swojego życia, nawet w obliczu rosnących wyzwań technologicznych i materialnych. W tej duchowej podróży symbole i proroctwa z Apokalipsy mogą służyć jako drogowskazy, wskazujące na konieczność zachowania wiary i duchowej czujności w coraz bardziej skomplikowanym świecie. Podsumowując nasze dzisiejsze spotkanie, przeszliśmy przez głębokie i niepokojące proroctwa zawarte w Księdze Apokalipsy. Zaczynając od siedmiu trąb sądu, które przynoszą różnorodne kataklizmy, aż po symbolikę ciemności, gwiazdy piołun i ich wpływ na duchowe życie każdego z nas. Te proroctwa nie tylko rzucają światło na przyszłe wydarzenia, ale także skłaniają nas do głębokiej refleksji nad naszym codziennym życiem i naszą relacją z Bogiem. Mam nadzieję, że ten film skłonił Cię do przemyśleń nad własną duchowością i tym, jak interpretujesz znaki czasu opisane w Biblii.
Niech ta wiedza będzie dla Ciebie drogowskazem w codziennym życiu i pomoże Ci zbliżyć się do zrozumienia Bożego planu dla świata i dla Ciebie osobiście. Jeśli podobał Ci się ten film, proszę, zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów i udostępnij to wideo innym, którzy mogą szukać podobnych odpowiedzi. Dziękuję za oglądanie i zachęcam do dalszego odkrywania tajemnic zawartych w świętych tekstach w naszych kolejnych filmach. Pomódlmy się wspólnie. Boże Wszechmogący, Stwórco nieba i ziemi, z głębi serca dziękuję Ci za dar Twojej obecności i miłości, która otacza mnie każdego dnia. Przed Tobą staję z otwartym sercem, pragnąc wyrazić moją wdzięczność za wszystkie błogosławieństwa, które nieustannie na mnie zsyłasz. Dziękuję Ci za cud życia, za zdrowie, które pozwala mi cieszyć się każdą chwilą, za rodzinę i przyjaciół, którzy są moim wsparciem. Dziękuję za dach nad głową, za pożywienie, które codziennie mogę spożywać i za bezpieczeństwo, które mi zapewniają. Twoja dobroć i hojność przekraczają granice mojego rozumienia. W pokorze zwracam się do Ciebie z prośbą o wybaczenie moich błędów i słabości. Ty znasz moje serce, moje myśli i moje czyny. Pomóż mi iść drogą, którą dla mnie przygotowałeś, z dala od pokus i zła, które czyhają na każdym kroku. Umacniaj moją wiarę i pomóż mi wzrastać w miłości, cierpliwości i dobroci. Proszę Cię również, Boże, o opiekę nad moją rodziną, przyjaciółmi i wszystkimi, którzy na mnie polegają. Strzeż ich, błogosław im w ich codziennych trudach i radościach, a w chwilach zwątpienia bądź ich przewodnikiem i pocieszeniem. Niech Twoje światło prowadzi nas wszystkich przez mroki niepewności i trudności. Błagam Cię także, Panie, o pokój na świecie i w sercach wszystkich ludzi. Niech nienawiść, zazdrość i konflikty ustąpią miejsca miłości, zrozumieniu i współpracy. Inspirowani Twoją miłością, niech ludzie wszędzie dążą do budowania mostów, a nie murów. Proszę Cię, byś był ze mną każdego dnia, prowadził moje kroki i pomagał mi być światłem dla innych, odzwierciedlając Twoją miłość i dobroć w moich słowach i czynach. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej niezgłębionej miłości i Twojej niekończącej się łaski. Przez Chrystusa, Pana naszego, który żyje i króluje z Tobą w jedności Ducha Świętego na wieki wieków. Amen. Do zobaczenia wkrótce. Niech Bóg błogosławi każdy Twój dzień.